Przechodząc do omówienia, pozwolę sobie łącznie omówić dwa sprawozdania. Trzecie Rady Nadzorczej pozostawię już Radzie Nadzorczej, natomiast sprawozdanie finansowe i sprawozdanie zarządu z działalności. Jeżeli chodzi o oba te sprawozdania, zostały one opublikowane na stronie internetowej w ramach raportu bieżącego. Ja omawiając dane finansowe skupię się szczególnie na tych liczbach, które się w jakiś istotny sposób zmieniły w ostatnim roku i scharakteryzuję, z czego ta zmiana i powiem Państwu, z czego ta zmiana wynikała. Natomiast omawiając sprawozdanie zarządu, trochę może ogólnie opowiem o tym, co się w spółce dzieje albo co się działo w 2011 roku. I tak, przechodząc do omówienia sprawozdania finansowego i zaczynając od sytuacji majątkowej spółki, poziom aktywów razem w spółce jest na zbliżonym poziomie. Było to w zeszłym roku na koniec 2010 roku 29 milionów, na koniec 2011 28 milionów złotych. Bez zmian pozostał poziom aktywów trwałych. W ramach aktywów trwałych myślę, rzecz, która najistotniejsza, bardzo mocno wzrosły inwestycje długoterminowe i wynika to z faktu zainwestowania środków w spółkę zależną Astor SA. I to chyba jest taka podstawowa różnica w tej sytuacji w opisie aktywów trwałych. Natomiast w zakresie aktywów obrotowych praktycznie sytuacja się nie zmieniła, jest ona analogiczna do tej, która była w roku na koniec 2010. Po stronie pasywów kapitały własne pozostają na niemalże niezmienionym poziomie, tu mówimy o różnicy 100 tysięcy złotych. Natomiast kapitały obce, czyli zobowiązania i rezerwy na zobowiązania, zmniejszyły się o 1 milion złotych i tutaj na szczególną uwagę zasługuje coś, o czym będę mówił potem przy omawianiu sprawozdania zarządu, to jest struktura tych zobowiązań. Na koniec 2010 roku około 50% tych zobowiązań to były zobowiązania, czy nawet ponad 50% to były zobowiązania krótkoterminowe. Natomiast w roku na koniec 2011 te zobowiązania nie dość, że spadły o 1 milion, to jeszcze nastąpiło wydłużenie tych zobowiązań i zobowiązania krótkoterminowe stanowią niespełna 30% zobowiązań łącznie. Jeżeli mówimy o sprawozdaniu z działalności z całkowitych dochodów, to w 2011 roku spółka zanotowała 10% wzrost przychodów z 25 milionów do 28 milionów.
Co w konsekwencji przełożyło się na całkowite dochody z roku, na wzrost ich z 19 tysięcy do 78 tysięcy złotych zysku netto. Tutaj ważna uwaga dla Państwa, dla tych, którzy byli skrupulatni, to zauważyli, że zysk w 2010 roku był ujemny, kiedy się spotkaliśmy rok temu, 28 czerwca 2011 roku. Natomiast w tym momencie prezentujemy go jako dodatni. Wynika to z faktu wprowadzenia MSR-ów i jedno z aktywów, które do tej pory było amortyzowane w roku 2000, poprzez wprowadzenie, ze względu na wprowadzenie MSR-ów, nie jest amortyzowane. I tak naprawdę to zjawisko, czyli mówimy tu o wartości, o znaku towarowym, który przez lata 2008-2010 był amortyzowany. Ta amortyzacja została stornowana czy skorygowana, co zaowocowało po pierwsze w 2010 roku wynikiem przejściem z lekko ujemnego na lekko dodatni, a jeszcze wracając do sprawozdania sytuacji finansowej, po stronie pasywów pojawiło się coś takiego jak zysk z lat ubiegłych w kwocie 322 tysięcy. To jest właśnie wartość amortyzacji, w przeważającej większości wartość amortyzacji znaku towarowego, która to była naliczana, a ze względu na wdrożenie MSR-ów została skorygowana. Przechodząc do omówienia sprawozdania z przepływów pieniężnych, możemy zwrócić uwagę na to, że na działalności operacyjnej spółka zanotowała ubytek środków finansowych, jest to ubytek na poziomie 6,5 miliona złotych. Na poziomie działalności inwestycyjnej jest to również ubytek na poziomie 8 milionów 600 tysięcy złotych. Natomiast na poziomie działalności finansowej jest to wzrost są to dodatnie przepływy na poziomie 14 milionów złotych. I tutaj o ile w 2010 roku mieliśmy bardzo taki standardowo, książkowy wręcz układ przepływów, ponieważ z działalności operacyjnej był dodatni, z działalności inwestycyjnej był ujemny, z działalności finansowej był dodatni. I to jest typowy układ dla spółek na etapie już ustabilizowanej działalności operacyjnej, ale wciąż mocno inwestujących. Natomiast w tym roku pozostała nam działalność finansowa na poziomie dodatnim, działalność inwestycyjna na poziomie ujemnym, czyli dalej inwestujemy środki. Niestety te 6 milionów, które wygenerowaliśmy w działalności operacyjnej w zeszłym roku, mniej więcej dokładnie tą samą kwotę zanotowaliśmy przepływy ujemne na tą samą kwotę w 2011 roku.